Siemka wszystkim. Mam dla was pewną informację, a mianowicie planuję sobie zrobić przerwę na kanale, tylko taką troszkę dłuższą, ze względu na to, że po prostu potrzebuję się, że tak powiem, zresetować, odświeżyć swoją mózgownicę i po prostu pomyśleć nad tym, co będzie dalej. To nie jest coś takiego, że kończę kanał, nie wiem, co, dam, co mam dalej robić i po prostu potrzebuję czasu na rozmyślenia. Nie, akurat kanał będzie szedł najlepsze, teorii mam sporo, w ogóle materiału mam sporo, więc o to się nie martwcie. Tylko po prostu nie mam pomysłu, jak za te materiały się wziąć, jak je ugryźć z której strony. Dlatego po prostu potrzebuję troszkę czasu na odświeżenie się i jakieś pomysły mi do głowy wpadną, nie tylko e, co do prowadzenia teorii, ale też może jakieś nowe aspekty w kanale wprowadzę. Zobaczymy. Wiąże się to też z tym, że mam teraz zaklepane występy u innych youtuberów. Niektóre już nawet ujrzały światło dzienne, tam na końcu filmiku podam informację, gdzie możecie mnie oglądać aktualnie. Także z YouTube'a jako tako nie rezygnuję, jednak no na moim kanale na razie będzie pusto. Jest to też dobrze, no bo będziecie mogli odpocząć od mojego pitolenia, od mojego rujnowania dzieciństwa, także obie strony na tym skorzystają. Tak więc no przerwa będzie troszkę dłuższa, ale też nie będzie to taka wielka, no miesiąca to na pewno nie potrwa, no bo też byłaby przesada. Ale tak myślę, że półtora tygodnia, może dwa, zależy od tego, e, jak się będę czuł na siłach, no to tyle to będzie trwało. Także teraz będzie pusto, to była moja ostatnia teoria na Facebooku, już to wszystko wcześniej zaplanowałem, także kto tam siedzi, no to już o, o tym był poinformowany. No i co by tu jeszcze powiedzieć? W sumie to chyba wszystko, co chciałem przekazać. Jedynie co mogę jeszcze, no to zachęcić do tego Facebooka właśnie, żeby tam, e, bo tam będą pokazywane wszystkie informacje o aktualne, co się dzieje na kanale, także no, zachęcam, żeby się tam wpadali, no bo na Facebooku jeszcze tam będę działał. Na YouTubie póki co, przynajmniej na swoim kanale nie. Także no, to by było na tyle. Przerwa będzie, tak jak mówię, półtora tygodnia. No i potem wrócę odświeżony z nowymi pomysłami. Na pewno będzie, może nie na pewno będzie lepiej, ale postaram się, żeby było lepiej niż dotychczas. Także może być tylko lepiej. Albo tak samo, albo lepiej. Gorzej nie przewiduję takiej opcji. Także to by było tyle ode mnie. I trzymajcie się i róbcie coś pożytecznego. Na razie.